Ta historia wydarzyła się, gdy chodziłem do liceum. Pewnego dnia moi rodzice postanowili odwiedzić dziadków. Minęło bardzo dużo czasu od naszej ostatniej wizyty. Moi dziadkowie od strony mamy mieszkali w niewielkim domku na wsi. Dom znajdował się na kompletnym odludziu. Jedynym obiektem orientacyjnym, jaki znajdował się w pobliżu, była stacja benzynowa wraz z niewielkim sklepem. Zaraz za stacją była dróżka, która prowadziła prosto do domu moich dziadków. Do domu prowadziła również droga dla samochodu, która szła naokoło lasu. Dlatego chcąc dostać się do sklepu, zawsze szybciej było pójść pieszo. Idąc od stacji, najpierw się szło przez las, a następnie wychodziło się na otwartą przestrzeń. Wzdłuż drogi stały latarnie, jednak były stare i nikt ich nie konserwował, dlatego najzwyczajniej nie działały. Gdy przyjechaliśmy na miejsce, przywitaliśmy się z dziadkami, którzy powitali nas przepysznym obiadem. Wszystko zapowiadało udany weekend. Wieczorem do domu zjechali się wszyscy nasi krewni, którzy mieszkali niedaleko. Moi rodzice powiedzieli, że wraz z dziadkami i resztą rodziny jadą zobaczyć krajobraz morza w pełni księżyca. Do morza było około godziny drogi od moich dziadków. Będąc szczerym, mnie i mojego kuzyna nie interesowały takie rzeczy, więc zdecydowaliśmy się zostać w domu. Siedzieliśmy w salonie i rozmawialiśmy przez dłuższy czas, kiedy nagle zaczęło padać. Moja mama zadzwoniła, bym sprawdził, czy drzwi są zamknięte i żebyśmy nie siedzieli za długo. Powiedziała też, że przenocują u krewnych, gdyż jest już późno, a do tego pogoda nie jest za ciekawa. Przez następne pół godziny rozmawialiśmy z kuzynem i oglądaliśmy telewizję. Oczywiście zapomniałem sprawdzić, czy drzwi są zamknięte. Po jakimś czasie kuzyn zaczął mnie męczyć i mówić, że jest głodny. Hej, może pójdziemy kupić jakieś przekąski, powiedziałem. Zaraz za lasem jest stacja benzynowa z całodobowym sklepem. Oszalałeś? Odpowiedział. Boję się iść do lasu o tej porze. Mój kuzyn był strasznym tchórzem. Mnie, szczerze mówiąc, ciężko było wystraszyć. Nie przeszkadzało mi spacerowanie w środku nocy czy oglądanie horrorów samemu. Skończyło się na tym, że do sklepu poszedłem sam. W tym samym czasie z nieba padała tylko lekka mrzawka. Zdecydowałem więc, że nie warto brać parasola i ruszyłem w drogę. Gdy tylko wyszedłem, poczułem się bardzo dziwnie, a po całym ciele przeszły mnie ciarki. Niedługo myśląc, zignorowałem to.
Gdy dotarłem na miejsce, zacząłem szukać przekąsek. Do tego czasu wszystko było w porządku. Zapłaciłem i już miałem wychodzić, kiedy nagle z nieba runął silny deszcz. Cholera, mogłem zabrać parasol, powiedziałem do siebie. Założyłem kaptur na głowę i szybkim krokiem ruszyłem w stronę domu. Po chwili rozpętała się burza, a na niebie grzmiały pioruny. Nie ukrywam, wtedy trochę się przestraszyłem, więc zacząłem iść jeszcze szybciej. W połowie drogi dotarłem na otwartą przestrzeń i latarnie idące wzdłuż zabłoconej ścieżki. Nagle zauważyłem, że pod jedną z latarni coś leży. Było ciemno i nie widziałem zbyt dobrze, ale to wyglądało, jakby z latarni spadały kamyki wprost na drogę. Kiedy spojrzałem w górę, moje serce dosłownie podskoczyło mi do gardła. Zauważyłem sylwetkę osoby, która zwisała ze szczytu latarni, trzymając się jej jak gałęzi. W końcu dostrzegłem, że to kobieta. Zwisała w dokładnie taki sam sposób jak małpa. Byłem przerażony i nie wiedziałem, jak się zachować. Uciekać w stronę stacji benzynowej, czy może spróbować przemknąć pod nią w stronę domu? Przez dłuższy moment wpatrywałem się w nią w bezruchu, kiedy nagle na niebie błysnęło. Za każdym razem, gdy błyskał piorun, ja coraz wyraźniej widziałem twarz kobiety, która za każdym razem była inna. Płacząca twarz, uśmiechnięta, twarz bez żadnych emocji. Im dłużej się w nią wpatrywałem, tym zimniejsze i sztywniejsze było moje ciało. Nie mogłem nawet ruszyć nogami. Nagle burza ucichła, pioruny przestały grzmieć, a ja nie widziałem już twarzy kobiety. Stałem tak przez chwilę, a gdy choć trochę się opanowałem, ruszyłem przed siebie. Biegłem i krzyczałem, nie myśląc za wiele, kiedy nagle usłyszałem jej śmiech tak wyraźnie, jakby była tuż za mną. Jeśli teraz spojrzę za siebie, ona mnie zabije, powiedziałem. Biegłem dalej jak oszalały. Kiedy dotarłem do domu, krzyczałem i z całej siły uderzałem w drzwi. Mój kuzyn w końcu je otworzył. Spojrzał na mnie i powiedział: co się stało? Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha. Nie chciałem mówić mu, co się stało. Wiedziałem, że on byłby jeszcze bardziej przerażony niż ja. Myślałem nad tym, czy zadzwonić do rodziców i prosić ich, aby przyjechali jak najszybciej. Po chwili doszedłem jednak do wniosku, że i tak by mi nie uwierzyli. Powiedziałem sobie, że może po prostu coś mi się przewidziało i z taką właśnie myślą położyłem się do łóżka. Jak się domyślacie, tej nocy niełatwo było mi zasnąć. Czułem się dziwnie. Zaraz za oknem rosły drzewa, które swoimi liśćmi uderzały w szybę. To było przerażające.
Było mi niewygodnie, więc obróciłem się na drugi bok i wtedy to ujrzałem. Ktoś stał za oknem, wypatrując czegoś w środku pokoju. Nie mogłem wykrztusić z siebie krzyku. Niewiele myśląc, schowałem się pod kołdrą. Wiedziałem, że nie mogę się ruszać, ale mimowolnie całe moje ciało się trzęsło. Nagle usłyszałem śpiew. Nie mam pojęcia, co to była za piosenka, ale sam jej dźwięk momentalnie sparaliżował całe moje ciało i wywołał ciarki. Śpiew rozlegał się jeszcze przez krótką chwilę, kiedy postać zaczęła pukać w moje okno. Wyraźnie usłyszałem jej głos. Otwórz proszę. To zdecydowanie była kobieta. Puk, puk, otwórz proszę. Puk, puk, otwórz proszę. Kobieta powtarzała to samo jeszcze przez chwilę, swoim cichym, ale wysokim głosem, kiedy nagle wrzasnęła. Otwórz natychmiast! Jej krzyk zabrzmiał nieludzko, jak istoty nie z tego świata. Po chwili kobieta zaczęła się śmiać. Dobrze znałem ten śmiech. Nie miałem wątpliwości, że to ta sama istota, która wisiała na lampie, gdy wracałem ze sklepu parę godzin temu. Całe moje ciało było sparaliżowane i nie miałem pojęcia, co robić. Zatkałem uszy i czekałem, aż ta przerażająca istota odejdzie. Nie mam pojęcia, kiedy zasnąłem. Zupełnie tego nie pamiętam. Rano obudził mnie dźwięk dzwoniącego telefonu. Całe moje ciało było zlane zimnym potem. Nie zamierzałem wychodzić spod kołdry do czasu, aż moi rodzice wrócą do domu. Nie miałem kompletnie pojęcia, co się ze mną dzieje. Po kilku godzinach męczącego czekania do pokoju wszedł niespodziewanie mój kuzyn. Hej, nie słyszałeś przypadkiem jakichś dziwnych dźwięków w środku nocy? Zapytał. Ku mojemu zdziwieniu mój kuzyn również musiał słyszeć piosenkę, którą śpiewała ta przerażająca kobieta, podobnie jak pukanie do okna i śmiech. Wtedy uświadomiłem sobie, że to nie był sen. Moi rodzice mieli w planach zostać jeszcze jedną noc u dziadków. Ja jednak za wszelką cenę błagałem ich, żebyśmy wrócili do domu jeszcze tego samego dnia. Na szczęście zgodzili się. Całą drogę zastanawiałem się, kim, a raczej czym była ta kobieta. Śledziła mnie od początku, czy przypadkiem na nią trafiłem w drodze powrotnej ze sklepu. To wszystko jest dla mnie wciąż wielką tajemnicą, która nie została rozwiązana po dziś dzień.